Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dziś poniedziałek, czyli standardowo jak to w poniedziałek, e, załatwianie najgorszych spraw, co można załatwiać, czyli te wszystkie urzędowe, księgowość, urzędy, podpisywanie umów. Okropieństwo, <laughs> najgorsze co może być, dlatego chyba nie lubię po prostu poniedziałków. E, Maksiulkę zawiozłam już do przedszkola, wiecie, wróciłam sobie do domku i mówię tak, kurczę, no mam już, mam jeszcze dwa vlogi do zmontowania, w sumie no wiecie, jak już ten vlog wpada, czyli one są już zmontowane, więc wpadajcie, tutaj macie e, kartę, mm, ale zorientowałam się, że nie mam myszki. E, więc będę musiała pocisnąć szybciutko do Media Expert, kupić myszkę. E, no tak jak wiecie, rozstaliśmy się z Kubą, ja to już mówiłam chyba w wcześniejszym vlogu, nie wiem. E, on zabrał swojego laptopa, no i była też myszka. Ja właśnie odkupuję od Janka laptopa, e, ponieważ nie potrzebuję, wiecie, nowego lapka, bo tak naprawdę laptop tylko służy mi do tego, żeby montować dla Was vlogi. Nic poza tym, więc po prostu no po co kupować nowego, jeżeli tylko i wyłącznie potrzebuję go do programu. E, no i skapnęłam się właśnie, że nie mam myszki, więc muszę pocisnąć szybko po myszkę, żeby pomontować dla Was te vlogi, żeby jak najszybciej wróci... E, Boże, wróciły, co ja pierdzielę. Żeby jak najszybciej... O Boże! <laughs> Wleciały na, na, na YouTube, więc zbieram manatki, ubrałam się już standardowo. W ogóle ostatnio powiedzieliście mi na Instagramie, a jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to tutaj gdzieś się wyświetla, więc wpadajcie. Ostatnio pamiętam, jak dodawałam, nagrywałam się przed lustrem i powiedzieliście mi, że wyglądam jak, jakbym szła na wojnę, nie? Także no trochę śmiesznie, a zarazem nieśmiesznie. W każdym razie wygląda to, moi drodzy, tak. Ja ogólnie stwierdziłam, że wyglądam tak, jakbym szła na ryby, bo to są takie jakby w ogóle typowo rybackie spodnie, ale no mega zarąbiste, naprawdę w ogóle kiedyś, jakbym zobaczyła te spodnie w sklepie, powiedziałabym sobie, Boże, kto takie coś w ogóle nakłada, w ogóle jak to tu ściągacz, tu ściągacz, w ogóle jakieś luźne, one się co chwilę gniotą, ale mi się tak w ogóle zmieniają stylowy, zmienia mi się tok myślenia pod względem właśnie e, ubrań, że to jest jakiś hit, totalny hit. Kiedyś tak samo mówiłam, że nie ubiorę nigdy w życiu dzwonów, szerokich spodni, takich wiecie, tutaj ładnie, fajnie obcisłych, a tutaj takie, wiecie, nogawka fu. E, no a w mojej szafie już chyba z siedem par jest takich spodni, więc no nie wiem, w każdym razie ja wcześniej powiedziałam, że wyglądam jak na ryby, że wystarczy mi tylko e, kupić wędkę, aczkolwiek mój dziadek ma wędki, kiedyś jak byłam mała, to z nim często chodziłam na ryby e, i mówię właśnie, że tak śmiesznie wyglądam, ale wy to skomentowaliście, że wyglądam, jakbym szła, nie wiem, na wojnę, tak. Tak, skomentowaliście. W każdym razie nie przedłużam, biorę pieniążki, biorę wszystkie faktury, od razu zawiozę księgowej i muszę jeszcze pojechać na zakupy, ponieważ mojemu dziecku skończyły się monte i gratki, a to po prostu jest pochłaniacz takich właśnie jogurtów.
E, więc muszę pocisnąć jeszcze szybko na zakupki, ale zanim jeszcze zakupki, księgowość, to muszę jechać po tą myszkę, no bo bez myszki nie da się montować. No i kupiłam jakąś taką zwykłą, najzwyklejszą, chyba trzydzieści złotych kosztowała, do tego podkładkę pod myszkę, bo przecież też nie miałam. E, także, o, i jeszcze proszę bardzo, do Sody Stream, do Sody Stream ten koncentrat taki właśnie, żeby robić Pepsi. To jest mega spoko, zresztą ja wam pokazywałam to już w jakichś tam wcześniejszych vlogach, tą Sodę Stream, co gazuje wodę. E, także lecę teraz szybko do księgowej i na zakupki. No i później montować dla was vlogi. Byłam, słuchajcie, u księgowej i się troszeczkę załamałam. To może nie to, że się załamałam, ale tyle, ile wyszło mi podatku i tyle, ile wyszło <laughs> mi zusu. To jest po prostu jakiś obłęd. To jest dramat w tej Polsce, to jest tak istny dramat, że człowiek, wiecie, chce założyć swoją firmę, ma już swoją firmę. E, muszę się teraz troszeczkę tutaj wam wyżalić, więc sorry. E, w każdym razie, wiecie, chcę mieć coś swojego, chcę mieć, chcę być swoim szefem, decydować o, o sobie samemu, e, zarabiać lepsze pieniądze, żeby żyło się lepiej. Nie! Udupią cię tak, wiecie, z zusem, z podatkiem, żeby jak najwięcej wyciągnąć. To jest, nie no, uff, muszą mi, słuchajcie, emocje opaść, bo no bo, no bo nie jest fajnie. W każdym razie, no, no trudno, no trudno, no taka jest nasza rzeczywistość, taka jest Polska i, i tyle. Chyba trzeba będzie naprawdę gdzieś uciekać za granicę niedługo, bo dramat, no. Także troszeczkę się tutaj wami, yy, z wami, yy, do was pożaliłam i lecę na zakupy. Dzień dobry, dziecię. Wróciło dziecię z przedszkola? Tak?
Tak.
I jak było?
Super.
Super było? Jak twój kolega ma na imię? Mów.
No, nie było tam Suzy i Kubi.
Nie było Kuby i Zuzi?
Tak. I to nie było, Simka nie było i Franka nie było.
I Franka nie było? O Jezus, ale chyba dobrze, że Zuzi nie było, co? Bo Zuzia chyba cię biła.
Mm. Nie było tam Zuzi.
No to chyba dobrze, że jej nie było. Co nie?
A ty ma ten jeden.
A, słuchajcie, powiedziałam Maksiowi, że mam dla niego małą niespodziankę, ponieważ tutaj jest. Ponieważ byłam na zakupach i oczywiście nie odbyłoby się... O, tu zapach do tego. Nie odbyłoby się bez e, jakiejś tamtej pierdołki małej dla mojego dziecia. Uwaga! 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 To jest nic takiego, żeby nie było. Uwaga! Ło! Co to jest?
Pitator.
Psi patrol?
Czy to majowy?
Chcesz to nałożyć?
Tak.
A może jutro do przedszkola nałożymy to? A ja nie, nie jest za dużo na ciebie? sto dziesięć rozmiar, jakaś taka duża.
Nie.
Co?
Wow.
A co tam? Oho, oho, oho.
Oho! No co to jest?
Batony.
Ba- dla kogo?
Dla mnie.
Dla ciebie? Dla nas.
Tak.
Dwa dla ciebie i dwa dla mnie.
Potem mi się boi.
Podzielimy się, tak. No, podzielimy się.
Masz.
No daj. Ale nie musimy je dać do lodówki, bo mama w ogóle jeszcze nie zdążyła rozpakować w ogóle wszystkich zakupów. Bo przyszłam, potem przyszła Tala na chwilę na kawę. Eee, także troszeczkę sobie poplotkowałyśmy. Pogadałyśmy. O nie, co to takie mokre jest? O nie, nie gadaj, że coś się wylało. Nie, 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 nie. Kupiłam ci truskawki, Max, i troszeczkę się rozmroziły. Myślicie, że jak włożę je z powrotem do lodówki, to nic się nie stanie? Do zamrażarki znaczy? Bo z tego co ja wiem, to nie można e, ogólnie...
Mamo!
To do, do lodówki, e, daj, ja ci otworzę jeden. Dobrze, daj. To ja ci otworzę jeden.
Nie!
A resztę da trzeba do lodówki, bo one też się rozmiękną, widzisz? Jezu, zapomniałam całkowicie, że mrożone owoce za tego kupiłam. E, Kupiłam ogólnie Maksiowi owocki, e, tym razem w sumie tylko truskawki, ale wcześniej kupowałam mu takie, taką mieszankę owoców. Tak, do zamrażarki chciałam wkładać <laughs> batona. E, w każdym razie kupiłam właśnie te truskawki, ponieważ często robimy herbatkę i do herbatki dajemy...
A już!
Co dodajemy do herbatki?
Kolor.
Jaki kolor? <laughs> A no tak. To nie do herbatki, tylko do wody dajemy owoce, wtedy jest kolor, tak? A herbatka już ma kolor. Tak? No, no, on teraz nie kontaktuje, bo przecież trzeba mu... Teraz to trzeba... Boże, złoty trzydzieści, a to, a ta bluzka piętnaście złotych, to ja muszę ci batoniki kupować zamiast tego. No jasne, przecież to w sumie, wiecie, słodycz jest, tak?
Tak.
No. Proszę bardzo.
Ja lubię słodycze.
No. Ale trochę nam rozmiękło to się troszkę, wiesz? Dlatego dobrze, że do lodówki daliśmy. Czekaj, czekaj, czekaj. Kupiłam ci montę.
Tak.
Kupiłam ci aktimelki.
Mm.
Banany. Brzoskwinie ci kupiłam. Yy, I chusteczki mokre. <laughs> Bo ja to sobie, słuchajcie, życia nie wyobrażam bez mokrych chusteczek. Yy, wcześniej jak jeszcze no nie miałam Maksia, yy, nie byłam mamą, o może tak powiem, yy, to totalnie dla mnie chusteczki mokre były bezużyteczne.
No, no, no.
To jest ten moment, kiedy on właśnie mnie przekrzykuje.
No, no, no.
Ale odkąd zostałam mamą yy, i odkąd zaczęłam używać chusteczki mokre, totalnie nie wyobrażam sobie...
No, no, no. No, no, no. No, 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 no.
Oj, Maksymilian, chyba, chyba zaraz zabiorę ci tego, tego.
No, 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 no. No, no. No, no.
Dawaj, zabieram.
No, no.
Jak ucieka.
No, no, no.
Trzeba mieć z, z tą złowrogą minę do niego, taką, że źle robi. Ale w każdym razie to, co chciałam powiedzieć, to to, że teraz totalnie sobie nie wyobrażam życia bez mokrych chusteczek, pomimo tego, że Max już no nie robił w pampersa, tak? E, ale i tak kupuję chusteczki mokre, jak mi się skończą, to już jest dramat, bo ja tymi chusteczkami wszystko myję. I, i, i zlew, i umywalkę w łazience, i szafki, i no wszystko, wszystko dosłownie w serio, wszystko myję tymi chusteczkami, także myślę po prostu, że te mamy, które mnie oglądają, to wiedzą, o, o czym mówię, że wy też pewnie teraz sobie nie wyobrażacie życia bez chusteczek mokrych. I ogólnie dalej rozkminiam, czy mogę, czy nic się nie stanie, jak e, włożyłam troszeczkę rozmrożone truskawki do zamrażarki. Czy tam się nic z nimi nie stanie, czy one będą dobre.
No, no.
No to jedz, niam, niam. Dobra, ja zabieram się za rozpakowywanie e, tutaj moich zakupów i zaraz do was o, wracam, jak się ogarnę.
Ja się cały czas nie chodzić, mamo.
Czyli standardowo. Cały czas chcesz w niej chodzić?
Tak. Bo ja lubię.
A jak będzie ona brudna, to co wtedy?
A ja się.
A jak ona będzie brudna?
Nie.
No to ściągaj bluzę.
A nie dam gry.
No co? Ty dasz radę, ty jesteś duży czy mały chłopak? Ale cześć, sama bym chciała taką koszulkę. Chodź, dawaj. O, ale cześć! Jo! Piona! Ekstra! I jak?
Czy zamknęła?
Podoba ci się? O, fajnie, fajnie wziąłem, rozpakowałam zakupy, nie? Wszystko rzuciłam. Daję ci otworzę. Czekaj, Max, bo to wszystko na ziemi leży. Poczekaj, chodź. Albo dobra. Masz. Odkręcimy ci. Umiesz odkręcać?
No.
No nie gadaj, że umiesz. Ha, ha, ha. Udało ci się? No widzisz, jaki zdolny jesteś.
Tak.
Nie, na poduszkę. Smacznego. Ty miałeś mi dać swojego. Nie! Ty miałeś mi dać swojego. Jak ty mnie ugryziesz, to ja też ci ugryzę. No dobra, dobra. Zaktusiłam się. Nie. Ja ci nie dam, bo ty mnie mocno ugryziesz, ja ci tak delikatnie zrobiłam.
A ja też tak robię.
Nie będę ci wkładała palców do buzi, mam brudne.
Dobra.
A ty też masz brudne w ogóle, ja nie wiem, dlaczego ci zgodziła ten paluch. Nie, fu. Nie, Max, ja za dnia odpryszczka i mi zby... A chcesz, żeby mi wyskoczyła chrosta wielka?
I, i, i taka duża?
Będę musiała do szpitala jechać.
Tak, taka no jest duża.
Mama, mama, kochana, przytulas.
I bawimy się w moim pokoju razem.
Razem! A w co się będziemy bawić?
No autkiem.
A może pomalujemy farbkami, co?
A masz pędzelek?
Tak! Nie.
Chyba masz, bo znaleźliśmy w zabawkach pędzelek, co nie?
No.
No, no to dawaj, lecimy. Po kartki, po pędzelek. Ała, już cisnę.
Ale tu jest.
Patrz, tutaj jest. Zobacz. Co prawda jest ym, taki szeroki, ale myślę, że damy radę, co nie?
Tak.
Ogólnie dzisiaj pogoda nie dopisuje.
Mama, patrz, tu jaki kolor.
No, taki zielonkawy, żeby pójść na dwór.
Mama, malujemy banki.
A gdzie masz farbki? Ale byś się walnął! Ty jesteś niepoważny, Max. Mamy farbki.
I... A nie, nie ma wody.
No, bo trzeba nalać wody. Poczekaj, to może zróbmy tak. Dajmy kartkę najpierw jedną. Proszę, ale Max, masz pomalowany ten stół cały. Odłożymy tutaj resztę. Nie, kredki odkładamy, bo kredkami.
Zetkamy.
Ostatnio Maxa malowanie skończyło się tak, więc odsuwamy dupkę do tyłu.
Nie.
Maksymilian, bo wyleję, wyleję się tego. Znowu woda na firanki. Dawaj, do tyłu troszeczkę musimy przesunąć. Herbatkę musimy zlikwidować z tego stołu. A ja i tak w ogóle będę musiała się zabrać zaraz za...
Mamo, a ten mi fanki.
No nie zaraz, nie wiem czy dzisiaj, czy jutro. Za ściągnięcie znowu wszystkich firanek i wypranie. Nalałam ci wody.
O, to nie,
Proszę bardzo. Ej, ale ja... A czym ja będę malować? W ogóle co ty... On jest chyba za szeroki, wiesz? A wszystkie pędzelki z tego zestawu żeś połamał.
bo to ja nie ma koloru.
A co ty malujesz?
No takie duże kółko to ja cię muszę to musi być taki długi kolor, ładny i fancy.
A może teraz inny kolor, teraz zielony.
Hmm, oliwowy.
To jest fioletowy.
Ja cię fioletowy.
<laughs> Pomaluj w środku. No, ładnie. Kurczę, szkoda, Max, że nie mamy. Idę poszukać em, drugiego pędzelka.
No wiem.
No wiem.
Teraz ten.
Tak, znalazłam!
Teraz?
No jasne, i to na... Ty, wiesz ile znalazłam pędzelków?
Tak.
Cztery pędzelki znalazłam.
Pokaż!
Gościu. Aha. Cztery pędzle znalazłam.
O, jest różowy.
Widziałeś? Standardowo zawsze jak to się w dzieciństwie malowało słoneczko na rogu.
No zobaczymy jaki teraz kolor. Zobaczymy jak teraz jaki kolor chodzi.
Pamiętam, jak nas tak zawsze pani uczyła. Słoneczko, ale aha, już myślałam, że malujesz mi po mojej kartce.
Ja może teraz potrzebuję koloru.
Dodamy troszeczkę cieni. Ty patrz, po, po całej tej latasz. Max!
Co?
Ochlapałeś mi całą kartkę tutaj.
No wiem, ale troszkę.
No nie tro... No! A teraz dużo mi nachlapałeś!
<laughs>
Max, teraz mój obraz będzie taki ciap- zaciapany.
Ej, a to tu muszą...
To miało być dzieło artystyczne.
Mamo, ale mamo.
Max, malujesz wszędzie!
<laughs>
Zaraz ci oddam normalnie.
Nie, może...
Może ptaszki? O, zobacz, jakie ptaszki.
Mamo, mnie namaluj, mnie! <laughs> Tak.
Tak? Jesteś tego pewny, żebym ja cię namalowała?
Tak.
No dobra. Będzie śmieszne.
<laughs> Tak.
Dobra, uwaga.
<laughs> Nie mam dachów. Mam.
Jak nie masz?
<laughs>
No to jak ja mam ci namalować włosy? Uszy.
Masz tu wodę, mamo, jak chcesz smarować. Mamo, jeszcze moje nogi.
No wiem. Podobny do ciebie?
Nie, nie fajnie tani. Ja mam taką bluzkę. Mamo, nie taki kolor.
Niebieski? Do...
Taką jak moja mama.
<laughs> Pomalowałeś mnie znowu, dziadu. Dobra, okej, to patrz. Robimy tak. Masz kolor niebieski, bluz, bluz ten, twoja bluzka jest koloru niebieskiego, więc ja ją tutaj maluję na niebieski.
Tak. A moje włosy mają biały kolor.
Jaki biały? Taki żółtawy bardziej.
Widzisz?
Pokaż. Taki coś tu, o, coś tak, mieszanka tego i tego bym rzekła.
Dobra. Dobra, będą zielone włosy.
Dobry kolor włosów masz? A jaki masz kolor spodni? Pokaż.
No, czarny.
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 Dobra. To maluję twoje spodnie na czarno.
Dobra, ja maluję moje...
Nie!
A ja to malowałem moje włosy. <laughs> O ja, moje oka.
Oczy!
<laughs> Bo babusie tak.
Co ty zrobiłeś?
<laughs>